Stary, yy, jakie plany?
No. No nie wiem, czy, czy musimy chyba się stąd zwijać, stary, bo policja była naokoło jeździła, ale ucichło, to może wiesz, może gdzieś został.
No ja myślę, że... Myślę, że też, kurde, trzeba. Piwla, kocie. Dobra, myślę, że trzeba chyba jechać, nie? A tam jeszcze ten, dobra, czekaj. O cholera.
O kur...
O cholera, o cholera. Czekaj, czekaj, czekaj.
Wsiadaj, wsiadaj!
O!
Bierz tego psa!
Pies, biorę cię, biorę cię!
Kurwa!
Strzelam jak coś! Jedź!
Strzelaj, strzelaj!
Na Freedom Tower, na Freedom Tower, tam zamkniemy bramę. Nie wiadomo. Jedź, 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 jedź!
Nie no, skąd oni wiedzieli, że my tu jesteśmy?
Nie mam, może widzieli, ale nie, e, dziupla jest zamknięta, więc nie wejdą, nie mają ten.
Ta, ta, ta.
Dobra, pies jest na tylnej kanapie. Uuu!
Kurwa! Co to się, co to się stało, że nagle nam wyjechali?
Nie mam pojęcia. Kurde, jedź.
Stary, po oponach kimś...
No strzelam.
No nie widzę właśnie. Non stop jadą prosto.
No nie wiem, może kuloodporne mają czy coś. Czekaj, zamkniemy. Dobra, jak się otworzy, to zamk zamykam. Kurwa, zamykam, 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 zamykam. Tył, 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 tył. I dawaj szybko do mojego mieszkania. Mamy ochroniarzy, mamy ochroniarzy, no spokojnie.
Czekaj, zaparkuję.
O cholera! Da dawaj, dawaj do mieszkania! Dawaj szybko!
Dobra, dobra.
Kto przyjechał?
Kto to?
Nie wiem, wsiadaj, chodź szybko, później ci powiem, szybko do windy!
Dobra, chodź.
Dobra, jedziemy.
Do windy.
Dobra, jedziemy, jedziemy, bo zaraz kolejni przyjadą. Dobra, widzowie, jesteśmy, ochrona tu powinna gdzieś łazić pewnie. O, tam jest chyba jeszcze przyszli ten...
Ej!
Co?
Psa zostawiłeś.
Chodź, pies. Chodź, piesek. Cholera, cholera. Ej, ochroniarz, pilnujesz drzwi! Żan...
Jedzenie podaj.
Ochroniarz, drzwi. Jak będzie policja rozstrzelać. No jest w pokoju, chodź, Fiflak. Po, pogadamy jutro, spoko? Och, no. Dobra, widzowie, idziemy się przespać i... <laughs> A może jeszcze ten, potrenujemy, nie wiem, damy chwilę dla Fiflaka i sztuczki może. Mam tu frisbee, widzowie, gdzieś. Opa. O cholera, ty! Dobra. Yy. Widzowie, on ogarnia! Siad!
Kurde, widzowie. Dobra, jeszcze zajmiemy się jeszcze w nim może rano trochę, a teraz idziemy spać. Dobra, widzi- widzimy się kolejnego dnia. Dobra, widzowie, jest nowy dzionek. I widzowie, chciałem też... E, Fiflak, wstawaj. Chciałem też powiedzieć, widzowie, że musicie wybaczyć za ten odcinek, ale dzisiaj ten, by, ten, ogółem mamy trochę, miałem trochę problemy z five M, ogółem dlatego nie mam ani Reshade'a, ani w ogóle nic nie mam wgrane. Jest czysty five M. To się zmieni w kolejnym odcinku, ale no po prostu odcinek chcieliśmy, żeby powstał, a chodź Fiflak, tutaj są same problemy techniczne. Jak tam czysto było dzisiaj?
Yy, Kręciła się.
Jasne. Dobra, zobaczymy widzowie, czy tam co jest.
Siema, Trey.
No się.
Fryz u fryzjera byłem jeszcze z rana w ogóle.
No i G. A ten w ogóle z Tomaxem za wczoraj, nie? Byłem się spotkać z tym, ze strażakiem i wjecha... uciekaliśmy, wjechała nam policja, była strzelanina i do Freedom Tower nas gonili.
Nieźle.
O, stary, no ale... No,
To po co chyba było, bo policja, nie wiem.
no tam, ty, znaczy, ogółem nasza dziupla była za...
Czekaj, mam telefon. Halo. Jak to? Dobra, biegnę. Lecę, Trey, muszę, mam pilną sprawę.
Co? O kurde. Jedziemy, biegnij, biegnij pies, jedziemy za nim. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj!
No siema, co jest, co jest, co się dzieje?
Wsiadaj! Dawaj tym psem. Jedź za nim, jedź! Czemu pies ma...
Puść tego psa! Dobra. Gdzie w lewo?
Jedź le lewo, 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 lewo. I na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie.
W lewo, dobra.
Nie może nas zobaczyć.
Dystans, dobra.
Tylko tak, żebyśmy go nie zgubili, nie? Dystans z dystansem, ale... Prawo.
Dobra, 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 spokojnie.
Znaczy, nie wnikaj, ale po prostu gadał przez telefon.
Ja jestem stary, ale wzrok mam dobry, nie?
Gadał przez w ogóle jakiś telefon, nagle jakieś problemy, uciekł, nie wiem, co się w ogóle dzieje, stary.
Nagle uciekł?
No, wyszedł w ogóle, wybiegł z domu.
To.
Nic nie mów, nic nie powiedział.
Nie, jak wszedł, ja go widziałem, jak on wszedł do auta, ale nie wiedziałem, że to jakaś poważna sprawa.
Dlatego właśnie mówię ci, żebyś ten, nie? Gdzie on jedzie, stary?
Nie wiem, skręcił w lewo.
Śledzimy go, widzowie. Dawaj, dawaj, przyspiesz, jedź, jedź, jedź.
Czekaj, no czekaj, sam zwolnij.
Kurde, gdzie on może jechać?
Nie mam pojęcia.
Rafineria?
Nie, bo już nie, raczej nie. Bo on jedzie chyba w te tereny bardziej takie, wiesz.
Niebieskich czy co?
No, znaczy się zbliżamy, ale czy tam moje, może równie dobrze pojechać prosto gdzieś i wyjechać z miasta, stary, nie?
Właśnie. No, no, no. Ale zbliżamy się w Marabundę, nie?
A tu jest, po- poza tym, widzisz, tu jest też u góry są te, jakieś te, wiesz.
Rafineria, no.
No, no, no. Wydaje się, przygazował, przygazował, przygazował.
Dobra, widzę.
Zwoln... Nie jedzie.
Co jest?
Cholera. Zaparkuj tu gdzieś. Tu, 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 tu. Czekaj, musimy podejść.
Dobra, widzimy go.
No ale nie słyszymy, nie?
Chodź, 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 szybko na drugą stronę, chodź. Dawaj, dawaj, Trey.
Gdzie jest Lukas? Lukas jest tam, gdzie są nasze pieniądze, rozumiesz? Będą pieniądze, będzie Lukas, rozumiesz? Nie ma pieniędzy, nie ma Lukasa.
Ty stary, co jest?
Będzie Lukas.
Nie wiem.
Będą pieniądze, będzie Lukas.
Oj, słuchaj.
Proszę. Dobra, chodź do środka, tam będziemy gadać.
Ty, zabierałem go do środka.
Wiesz, że drzewa mają uszy?
Trochę widzowie riski, bo mogli nas, mogą nas zobaczyć cały czas.
Jebnij P L trochę.
Co jest?
Ale tak.
Czekaj, czekaj.
Gnoju.
Ogłuszyli go, ogłuszyli go.
Kur...
Widzę, widzę.
Czekaj, ci, ci, czekaj, czekaj.
Kurę z nim.
Ale ogłuszyli go.
Dobra.
Czekaj, czekaj.
Przywiązuję cię tu do krzesła. Ja się idę przebrać.
Będzie twój koniec.
Idę.
Dobra. Przebrałem się.
To twój koniec.
A.
O!
Dostał, dostał!
Dobra, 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 dobra.
Wstałem. Ach.
O, dobra.
Stary! Wstawaj.
Możliwe, że rykoszetem ode mnie dostałeś.
Dobrze, że mam kamizelkę pod spodem. <laughs>
Dobra. Boże,
Ja pier...
Zawsze was będę na frajerów.
przestraszyłem się cię.
Ja.
Ostrzeliłem.
Czemu nic nie powiedziałeś? Co ty w ogóle tu robisz?
To się za szybko stało, sorry.
No i prawie mogę zginąć. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Mnie się tak szybko nie pozbędziecie.
Kurwa, więcej zrobili.
Następca. Za auto, za auto. Naprawi się.
Idę po swoje.
Dzwoni do mnie zastępco!
Zastępcie teraz, uciekajcie.
Ale aktyw!
Dobra, ty jedź, Trey, ja, ja sobie poradzę.
Co jest z tym psem? Halo?
Halo?
Nie mam czasu, nie mam czasu!
Dobra, to zaraz oddzwonię.
Wsiadaj, wsiadaj trochę. Jak pies sam wyszedł z auta, ty?
Nie mam pojęcia.
Kurwa! Wsiadaj z szlakiem!
Psa przejechałeś!
Trey, gdzie jedziesz?
Yy... Nie wiem, na Freedom.
Dobra.
Ja pierdzielę. Jedź. Widziałeś, stary?
No.
Ale co on robił na Marabundzie?
No nie wiem, ja coś słyszałem
No co jest?
Dobra, teraz możesz?
o jakimś Lukasie, nie wiem jak ty.
No ja też, czekaj zaraz. No co jest?
Jakieś dwa miliony, jakiś Luka.
Możesz teraz gadać?
Yy, no mogę, miałem leciutką strzelaninę, ale co?
Dobra, no to tak. Dzisiaj, znaczy no jutro w sumie odbijamy tą oś, to się przydało jakieś auta z działkami, to ogarnąłem ziomków i musisz ze mną pojechać tam.
Dobra, wyślij mi pineskę, pineskę, weź, wezmę ludzi, wezmę ludzi.
I jeszcze koło najlepiej. Dobra.
A, bo mi się przypomniało, stary, nie?
Koła weź tylko.
Bo my, zam dobra, zamówiliśmy, stary, dostawę tą broni, nie?
Koła weź. No.
I ja miałem tam jakiś adres wklepany, ja sobie przypomniałem, że ja mam siedzibę, stary, przecież w Sandy.
To pojedziemy.
Pojedziemy to. No pojedziemy tam. No, dobra.
Dobra.
Wyślij pineskę.
Dobra.
Wracając, jakiś Lukas, no coś było.
Jakieś dwa miliony? Dobra.
Przesiad przesiadamy się, przesiadamy się, przesiadamy się.
Kurde, masz jakiś samochód na stanie? A masz coś?
Prowadzę!
Trey.
Dobra, to jedźmy tym.
Co bierzesz moją betę?
Jedziemy, bo mój jest obity. Twój nie. Dawaj.
Nie no, trochę też jest mocno.
Maskę domknij, wejdź, wyjdź i maskę domknij.
No ale to jest zepsute właśnie.
Dobra, dam. Dobra, tłumacz się.
No słuchaj stary, no dostałem telefon od numeru nieznanego. Ci powiedzieli mi, że dają teraz dwa miliony albo zabiją Lukasa, czyli zastępcę Odziego, tego co się tam wuja
No to czemu mi, czemu mi nie powiedziałeś?
No a po prostu pod wpływem adrenaliny zareagowałem tak na to, że po prostu pobiegłem po prostu od razu, nic nie mówiąc, no i pobiegłem pomóc, no a okazało się, że biegali.
Dobra, masz, tak naprawdę masz trochę farta, że cię, masz farta, że cię śledziliśmy. Bo nie wiem, co by były.
Wiem, wiem.
Dobra, i co, dostałeś tą lokalizację?
Ta, ta jadę.
Co mówiłeś?
Dobra, ja biorę... Każdy chyba po jednym autu, aucie z działkiem. I jedna osoba B M K musi wziąć.
Gdzie ty wjeżdżasz, stary, na jakiś parking?
No tu jest niby kupno, no nie wiem, tutaj pineskę mam.
Aha. No dobra, dobra. To pewnie najwyższy poziom, nie?
No raczej na pewno, nie?
Co kupujemy?
No jakieś auto z działkami podobno.
Oho. Uhu, hu, hu, hu. No pełna profeska.
Dzień dobry.
Co i to za te pieniądze z, z
No.
To jest Lukas.
tego tego, tak?
A skąd myślałeś?
Idealnie cztery osoby, cztery auta.
No bo zadzwonili do mnie ludzie marabundy z nieznanego numeru, że niby cię porwali.
No. No.
No i...
I jechałem cię uratować, prawie zginęliśmy. W sensie zginąłem.
Znaczy, ty, ja cię uratowałem.
Bo mnie prawie zabili. No wiem.
Dobra.
A to jest ten cały Lukas, tak? O którym gadali.
Ta.
Tak.
Dobra, ile za to auto wyszło w ogóle?
Cześć.
Siema.
Ile za to auto wyszło?
Cześć?
To jest chyba dla nas, nie? Co ty robisz?
No, ile?
Co ten pies robi?
Eee, pięćset koła. pięćset koła.
Ile?
Plus montowanie działka sto koła.
Ja.
Milion dwieście razem.
Dobra, to kto czym jedzie?
Nie wiem.
Ja jadę Beto.
Ja, ja, ja mogę pojechać tym.
Ja mogę jechać czarnym, nie?
To ja jadę Porsche.
Weź po...
Dobra.
Weź po...
No to widzę Porsche.
Freedom czy gdzie?
Gdzie jedziemy?
Sandy!
Nie.
Okolice Sandy.
Pineskę wyślij.
Dobra. Siadaj.
Ty kur...
Ten garaż, co mówiłeś?
Ta.
Dobra.
Pierwszy raz w ogóle jedziemy, widzowie, Porszawką. Tego. Zastępcy. Lukasa. Ale fajna jest to. Nie no, Porszawkę ma fajną, widzowie. Porszawkę ma fajną, to trzeba mu przyznać. Że Porszawkę ma fajną. Ładną w ogóle i szybką prawdopodobnie. Byle żeby nie rozbić, bo się nie wypłaca. Patrzcie. No w sumie mogła być szybsza, ale co. Dobra, widzowie. Widzimy się, jak dojedziemy. Dobra, widzowie, jesteśmy już. O, debil.
Dobra, Trey, gdzie to ustawić?
Y, no jedno auto się tu zmieści, więc y, tutaj gdzieś tak ten.
Dobra, to może ja wjadę, co? Dobra, nie.
Dobra, otwieram. Otworzę ci drzwi. Ile pit... O cholera, widzę, że to zaopatrzenie, zaopatrzenie mamy niezłe.
No mamy, mamy, stary.
Willy chyba widać, że Wi- Willy chyba to przygotowywał wam, co?
Pana to. No, co tu się dzieje?
No co on skombinował?
Witam.
Nie, no mocne gówno.
Ty jak?
O, znalazłem, dobra.
Ty! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem snajperek i zamiast...
<laughs> Pies chyba chce zapalić.
Ej, siedem snajperek i zamiast ósmej to jest piwo. No to się szanuje. Ty, my to nawet ten P S a mamy.
Widać, że chyba nie lubi liczb parzystych po prostu.
No. Co tu się dzieje?
Chcesz, chcesz bucha? Chcesz bucha? Kolego.
O, patrzcie.
Nie, nie, ja nie palę.
Komuś brakuje pieniędzy?
Ja robię w narkotyki, ale nie palę.
Ej, komuś brakuje pieniędzy. Tu jest pieniądz, tu jest pieniądz, tu jest walizka.
Nie, ja tyle zarabiam teraz u was, że ja zaraz sobie kupię nową chatę, więc spoko.
Mi nie brakuje. A tu co jest napisane?
Patrzcie, tutaj w ogóle... Tutaj w ogóle coś kogoś hakuje. Ej, panowie?
Nie wiem.
Ej, bo tutaj jak ja patrzę, ja to patrzę, a tu jest jakiś proces hak- ten, lokalizowania kogoś.
Co tam?
Patrzcie, kto się na tym zna?
No to...
No ktoś, Willy kogoś lokalizuje.
Ej, pies strzela na pieniądze! Pies strzela na pieniądze!
Nie, nie!
Ej, no chodź, fiflak!
No... Łe, lecą skrzynki!
Ej, weźcie, bo tam jest, tu jest broń!
Skarb to rzucił!
Tu jest broń!
Boże.
Kurwa, tu są wybuchy, uważajcie!
No ja... Tu są jeszcze bomby, tu mamy!
Weź tego fiflaka!
Dobra, czekaj, ja sprawdzę, bo coś tam w komputerze robiłem, czekaj.
Bo tu jakieś bomby przecież jeszcze mamy, bo to jest jeszcze na tego siwego.
Lekko się zagubiłem.
No weź tam ko...
O!
Pies!
Sorry.
Ogarnij się, fiflak. Do... Weź posprawdzaj, bo nam skrzynka spadła, czy broń jest cała. I czy...
Czekaj.
No weź tam, kogo on tam lokalizuje?
Uszkodzona lekko.
Ale tu jest ta skrzynka przecież!
Kurde.
Ale snajperki.
Gdzie? A.
No to... No właśnie nim...
Trudno powiedzieć.
Właśnie nią rzuciłeś.
Mocne hakowanie to jest. Jakiś dobry haker tutaj robi.
No ale... No właśnie, ale kogo oni lokalizują, stary?
Weź, sam zobacz.
Zesrał się na pieniądze! Co on robi?
Weźcie go na dwór.
Chodź, chwila.
Fiflak.
A kiedy będzie dostawa broni jeszcze? Miała przyjechać przecież mulem. Weźcie, idźcie zobaczyć.
Ej, gdzie jest Ray?
Co, co, co?
Czekaj chwilę.
No.
Coś tu znalazłem.
Co znalazłeś?
Jadę, jadę do Santos, jadę do Los Santos.
Jest chyba o, o jakimś siwym.
Siwy?
No. Tak tu piszę.
Czekaj, czekaj. Ale oni go lokalizują, czy jak?
Tak, no.
Tylko, że to...
Te bronie!
Nie strzelaj na pieniądze!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Oj!
Zamykam cię w aucie. Do bagażnika.
Znaczy jakiegoś siwego? Bo tutaj ktoś lokalizował
Tutaj.
Śmierdzi.
człowieka o nazwie Siwy.
No, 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 czekaj, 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 czekaj.
Weźcie, śmierdzi.
Ale on, jego nikt nie zna jego imienia w ogóle.
Śmierdzi tu gównem.
No weź tam sobie sprawdź to.
No patrz, no patrz, Poł, leci tutaj, normalnie lokalizowanie jest.
I we...
Jest pięćdziesiąt procent.
No, jest podpisane siwy.
Ale to jak... Jak można... Gdzie on niby jest? Przecież jego nawet nie ma pewnie w tym kraju.
No nie wiadomo, jest pięćdziesiąt procent, nie słyszysz?
Ale jakiś, jakiś error tu wyskakuje, jakby ktoś nas odbijał. Stary, jakby ktoś przerywał cały czas. Nie da...
No przecież on ma tyle tych ludzi, że to na spokojnie robi. Przecież on jest nie, nie do wykrycia tak naprawdę.
Przecież... Jest cały czas tutaj na pięćdziesięciu procentach, próbuje pójść, ale cały czas ktoś nas odbija. Nie mamy hakera nawet, że... Jak, jak idzie? Jak idzie?
Ej, rośnie. Powoli rośnie.
No coś, no właśnie, co jest?
Ty, komputer się dymi!
Komputer się pali.
Ty!
Komputer się dymi.
Się dymi, no.
Ej, może... Czekaj.
Weź gaśnicę, gaś...
Wyłącz, wyłącz! Nie, nie wiem.
Weź wyłącz, wyłącz komputer.
Wyłączam, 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 wyłączam.
Wyłącz, czekaj. Przy, ja cię straciliśmy sobie postęp.
Ja pierdzielę.
A jeszcze drugi komputer, czekaj. A na drugim jest error.
Tam, tam są jeszcze...
No na wszystkim, nie. Tutaj w ogóle nic nie leci, stary. To jest jakaś baza danych.
Tu jest YouTube.
No.
Dobra, Willy był i się oglądał, no.
Sorry, tu biu.
Dobra, co z tą dostawą broni? Dawać tą dostawę. Mamy przenieść, mieliśmy przenieść tą rzecz.
Nie wiem, gdzie to.
Ty, po.
Co?
Tak szczerze, bo tak, tak myślałem, nie? Bo my jutro odbijamy tą mośkę, ale w końcu się trzeba zająć tym siłem, bo on nam daje po prostu ten na razie, ale go trzeba w końcu rozwalić, nie można.
Dobra, zlokalizowałem to już.
No, za ile będzie?
Udało mi się zlokalizować.
Ale według mnie... Poczekaj, według mnie ten...
Na dworze jest jak...
Najpierw powinniśmy za... Zamknij się. Według mnie najpierw powinniśmy ten, tą ośkę odbić jednak.
No, no, prze...
Potem się zajmiemy innymi sprawami.
no mówię, że jutro przebijamy ośka, a później trzeba się zająć siwym.
No tak.
Panowie, już jest.
Taką małą wzięliśmy? Ja pierdzielę.
To po co ja to lokalizowałem, jak to tu już podjechało?
Dawaj.
Tu nie ma bagażnika.
Dawać, tutaj może gdzieś zostawmy.
Kurde, to ta lokalizacja w tych komputerach jakaś opóźniona, bo mi pokazywało, że to dopiero jedzie gdzieś z pięć kilometrów.
Nie no, do Porszawki z przodu?
Pies się zes...
Przecież się nic nie zmieni.
Pies się w aucie zesrał w bagażniku twoim.
My, myjesz mi to!
No chyba pies myje. Ja ci nic nie mówię.
Ten mi myje, Trey.
Co ja? Ja to nawet jest mój pies, człowieku.
Dobra, chowajcie to do tych szafek i jedziemy stąd.
Dobra, weźmy kilka, zostawmy tutaj na pakę, bo i tak to chyba jedzie do ten, do L S.
Ej, ale betę to...
Dawaj tym fiflakiem.
Betę, betę to odwrót.
A resztę zostawmy tutaj, resztę tutaj zostawmy i tyle. Kurde, widzę, przewróciłem. Resztę, resztę w środku zostawmy i tyle.
Dobra, ostatni, ostatni mam.
Tyle pieniędzy widzę już, jak będziemy...
Dobra.
Kurwa, wytrenowany perfekcyjnie. <laughs>
Dobra, ważne, że coś tam podniósł, nie?
Dobra, da, dobra, dawaj ze mną, jedziemy Porszawą.
Ja prowadzę.
Nie, ja, ja, ja prowadzę.
Jest.
Moim Porsche.
Fiflak. Chodź.
G T R-a swojego nie masz.
No nie mam. Żebyś wiedział, że nie mam.
Dawno nim nie prowadziłem. Dwie godziny temu ostatnio. Dawno, nie?
Porsche?
Czekaj, sprayowi, że buduję to.
Porsche ci...
No Porsche.
Czekaj, ja zbuduję normalnie, daj.
Co oni odwalają?
Debilu. Dobra, ja idę Freedom.
Fajną masz tą, masz tą Porszawkę.
Mhm. Sprawić ci taką?
No, możesz mi sprawić, nie obrażę się.